Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, powrócił Ghost Face i mamy nowe buty, czyli podgryzacze kostek za sześćset, Desdemona za tysiąc dwieście, imprezowy wojak, Remi, Fortnite Koszmarów Czar nadal w sklepie, zestaw grobowy kruk za tysiąc, jeśli mamy lotnię, grobowy kruk za tysiąc pięćset, grobowe skrzydła kruka za tysiąc dwieście, przeklęty półksiężyc za osiemset, Wednesday to samo, Scooby-Doo nadal w sklepie, powróciły superbohaterki, ikonowe emotki to samo, Luz nadal w sklepie, Terminator, Sarah Connor i T osiemset to samo, zestaw Dumb Ways to Die nadal w sklepie, abstrakt nocnego artysty za tysiąc dwieście, nocny graficiarz za osiemset, mezmer za tysiąc dwieście, Prekursor za osiemset, Bagienny rycerz, Odkrywca chaosu, Słone sumo za dwieście, Ząbkowane żądła za pięćset, Heidi za tysiąc pięćset, Harmonia za dwieście, Fyra za tysiąc pięćset. Topór bojowy za osiemset. Edward Nożycoręki to samo. Marvel nadal w sklepie. Negan to samo. Szafka H T V N nadal w sklepie. Jack Szkieleton to samo. Doja Cat nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Powrócił Endo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj do minusa G T. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemneczko.